Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego tak wielu utalentowanych ludzi nigdy nie osiąga swojego pełnego potencjału, nigdy nie osiąga swoich celów, marzeń? Prawdą jest to, że sam talent nie jest wystarczający, to nie wszystko. Mieć ten, ten, tą iskrę w sobie, tego talentu, a jednak nie mieć takiego paliwa, żeby rozniecić ją, no cóż, donikąd nie dojdziesz w tym momencie, prawda? My, my zbyt często wierzymy, że talent to jest ten taki złoty bilet do sukcesu. Polegamy na tym, tylko i wyłącznie na tym, że utalentowanie, bycie utalentowanym nam pomoże osiągnąć sukces. A to tak naprawdę prowadzi do, no cóż, rozczarowań. My uważamy też często, wielu z nas uważa często, że patrząc na kogoś, kto odniósł sukces, kto był utalentowany i odniósł sukces, uważamy, że ich podróż, całe to osiągnięcie sukcesu było bardzo proste. A, zobacz, osiągnął sukces, jak to było proste. Często nie widzimy tego, te, tej ciężkiej pracy, która się dzieje poza kamerami. Tego wszystkiego, co się dzieje w tle, za sceną, za kurtyną. Wielu z nas, ludzi, którzy tworzymy, my nie chwalimy się tym, ile lat spędziliśmy na to, żeby osiągnąć sukces, żeby dojść do tego miejsca, w którym jesteśmy w danym momencie. Rzadko kiedy możesz spotkać właśnie, może teraz bardziej jest to popularne, te, te całe behind the scene, czyli to, co się dzieje za kurtyną, tak? Ale nadal jest to niezbyt popularne. Nadal rzadko widzimy, jak wiele wysiłku, pracy jest włożone w to, żeby osiągnąć ten sukces. Ktoś patrząc na mnie, czy na kogokolwiek innego, widząc gościa, który przed kamerą czuje się w miarę swobodnie, pewny siebie, wypowiada się płynnie, robi sobie żarty ze swoich pomyłek, może stwierdzić, no utalentowany, bardzo łatwo mu to idzie. Ale czy wiesz, jak wiele lat spędziłem, żeby dojść do tego miejsca? Czy wiesz, jak wiele lat spędziła dana osoba, ćwicząc się dzień w dzień w malowaniu, w przedstawianiu swojego punktu widzenia, w znajdowaniu nowych tematów?
W śpiewaniu? Czy wiesz, ile tak naprawdę wysiłku dane osoby włożyły? Ile długich nocy spędziły? Zbyt wielu z nas także poddaje się zbyt często. Lenistwo, takie samozadowolenie to są nasi wrogowie. Brak tej świadomości, że dzięki wysiłkowi, dzięki ciężkiej pracy możesz przejść nad talentem. Owszem, talent jest ważny, potrzebujemy talentu, żeby coś osiągnąć, ale nawet jeżeli masz go bardzo mało, mimo tego wkładając ten ekstra wysiłek, tą, idąc tą dodatkową milę, jak to Anglicy mówią, <clears throat> możesz osiągnąć sukces. Każdy. Nie będzie łatwo, ale jest warto. Więc teraz dla Ciebie takie wyzwanie. W ciągu następnych trzydziestu dni, tak trzydziestu, nie jak zwykle siedmiu, w ciągu następnych trzydziestu dni przyłóż się. Przyłóż się do tego, żeby włożyć to, ten dodatkowy wysiłek. Skupić się i pracować, ciężko pracować nad swoim marzeniem, nad swoimi celami. Miej jasno ustanowione cele. Jasny, jasny punkt, do którego chcesz dojść. Podziel je na mniejsze takie fragmenty, na mniejsze takie zadania, które możesz wykonać w ciągu godziny, dwóch, dnia. I pamiętaj, żeby za każdym razem, gdy osiągniesz każdy z tych etapów, świętuj go. Świętuj, bo w ten sposób rozniecasz jeszcze bardziej tę chęć i ten ogień do tego, by zdobyć się na kolejny wysiłek, by ruszyć dalej. Ale świętuj to świadomie, bo jest to bardzo ważne. Więc tak, zastanów się <clears throat> nad takimi pytaniami też. Co możesz osiągnąć, jeżeli naprawdę poświęcisz się i włożysz ten wysiłek? Jeżeli naprawdę skupisz się przez te trzydzieści dni, żeby pracować nad swoimi celami. Co możesz osiągnąć w tym momencie? Jak może zmienić się twoje życie, jeżeli konsekwentnie będziesz pracować nad swoimi talentami? Jesteś gotowy na to?
Ja wierzę, że tak. Jeżeli potrzebujesz, znajdź kogoś, kto będzie twoim takim partnerem, który będzie trzymał, sprawdzał cię, czy trzymasz się swoich celów, czy podążasz swoją ścieżką, czy wkładasz tą pracę. Więc weź, zacznij działać dzisiaj. Zacznij działać dzisiaj. Ustanów sobie cele, ustal pra-, plan, e, e, działania. No i cóż, do dzieła. To wszystko. Ja z tego miejsca jak zawsze życzę Ci wielu błogosławieństw.